Dzień dobry Państwu. Tym razem tematem wakacyjnej rozmowy są letnie Igrzyska Olimpijskie, które przeszły do historii. Dziś proponuję, byśmy porozmawiali na temat przekazu tych wydarzeń. Minęły już bezpowrotnie czasy, kiedy z takich wielkich wydarzeń sportowych był jeden przekaz przez jedno radio, jedną stację telewizyjną, jednego dziennikarza prasowego. Dziś jest to multum, wystarczy otworzyć media społecznościowe i widzimy, co się dzieje. Chcę panów zapytać właśnie na temat pracy tych sprawozdawców, komentatorów sportowych. Otóż redaktor Grzegorz Pazdyk, to jest dziennikarz sportowy w mediach społecznościowych, zamieścił taki apel do dziennikarzy, zwłaszcza młodych dziennikarzy. Jesteście jedną z nielicznych grup zawodowych, które wiedzą, jak nisko upadł polski sport zawodowy, jak kryminalny poziom osiągnął, czytamy. I dlatego powinniście o tym informować, a nie dąć w surmy bojowe i prognozować sukcesy, pisze redaktor Pazdyk. Przestańcie rozpalać nadzieję, gdy nie ma armat. Nie zabijajcie sportu, bo jeśli tego nie zrobicie, stracicie pracę, bo po co komu dziennikarz sportowy, gdy sport zabity na śmierć. Tyle redaktor Grzegorz Pazdyk. Zgadzają się panowie z tą opinią, z tą tezą?
Por- redaktor porównuje pierwszej, nienazwanej w pierwszej części epokę, epokę Ciszewskiego, Szaranowicza, wielkich komentarzy, sprawozdawców sportowych, bo to bardziej sprawozdawcy byli jak komentatorzy i za to się ich tak ceniło, że goście mówili o tym, co się dzieje na arenie sportowej i rzadziej dodawali swój komentarz. Tak, w tym postrzegam ich wielkość. Miałem wielki przywilej być, rozmawiać wielokrotnie z panem Włodzimierzem Szaranowiczem, któremu oczywiście życzę zdrowia nieprzerwanie. I uczył nas, parlamentarzystów, oglądania sportu. Ja miałem przywilej być w Korei, kiedy ustanowiono, a to nie, nie, nie dzisiejszy temat, kiedy dobierano organizatora olimpiady i pokazywał nas, kto z kim rozmawia i jaki będzie efekt tych rozmów. To jest zaplecze, kuchnia tego, tego sportu. Natomiast dzisiaj, kiedy ja widzę komentatorów, którzy mają delikatnie rzecz biorąc umiarkowane pojęcie o tym, co oglądają, czasami odnoszę wrażenie, że są pierwszy raz. Czasami odnoszę wrażenie, że kibice są rażąco mądrzejsi od tego kogoś, kto, kto komentuje. W związku z tym, no ja zawsze, ja już wielokrotnie korzystałem z tego, że włączam radio, a oglądam telewizor.
Nie, zgoda, w radiu potrzebny jest ten komentarz taki non-stop, bo radio jest teatrem wyobraźni, ale w telewizji ja na ekranie widzę mniej więcej.
Tak.
Bardziej by mi był potrzebny komentarz sytuacji, których nie bardzo rozumiem. Podejmuje decyzję sędzia, jest konsternacja i on wyjaśnia. Albo się przyznaje. Proszę państwa, nie wiem, dlaczego tak zrobił. Maćku, a co ty jako dziennikarz na ten temat powiesz?
Panie senatorze, kibice zawsze mają rację.
<laughs> Dlatego przychodzą.
Ja myślę, że cytowany pan redaktor wpadł w tą pułapkę, którą st- sam stara się piętnować, gdzie używa bardzo mocnych słów. Ja się nie zgodzę z tym, że to jest jakiś kryminał, ten poziom polskiego sportu, bo mamy te medale, mamy, mamy emocje, mamy e, wyniki, które przyciągają nas do, do telewizora. Owszem, nie mamy tylu medali, ile byśmy sobie życzyli, ale to chyba nigdy, nigdy tak nie ma.
Czyli nie zgadzasz się z tą tezą, którą postawił redaktor Pazdyk, tak? Że, że to jest...
Tak, uważam, że, że, że nie masz takiej tragedii, jak, jak, jak tutaj, że tak powiem, postawiono. To druga część jakby bardziej moim zdaniem odnosi się do takiego pompowania balonika. No to zawsze mamy to pompowanie balonika przed każdą imprezą, najbardziej przed, przed piłkarskimi, gdzie i tak wiadomo, jak to się skończy. Nie?
No tak, ale to jest ogromna trudność potem dla komentatora, żeby teraz odwinąć całą sytuację, bo doł budował to napięcie, a potem jak się okazuje, że jest pla, plajta, to nie bardzo wie, jak teraz to wytłumaczyć.
No pytanie, co, co można uznać za, za plajtę, tak? Czy czwarte, czwarte, czwarte miejsce,
No przegrają, Wy, odpada.
No ale kiedyś przegrają.
czwarte miejsce jest, jest plajtą? No kurczę, jest tam tysiące sportowców, którzy chcieliby to czwarte miejsce zająć, tak? A tutaj, no, no nie wiem, sprinterka polska Ewa Swoboda przegrywa wejście do finału o jedną setną sekundy. Ile to jest jedna setna sekundy?
No tak, to rzeczywiście. To...
Znaczy i przegrywa z całą plejadą ośmiu finalistów, którzy z Afroamerykanie. Jako jedyna biała miałaby być w
Dokładnie, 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 dokładnie tak, dokładnie tak.
Czyli
finale.
No. I, i czy, czy tu można powiedzieć, że to, że to jest jakaś porażka?
reasumując, jakie jest wasze zdanie?
No, to, no ja bym do tego w taki sposób nie traktował. No. Ona sama chyba była zadowolona w miarę ze swojego wyniku. Wiadomo, że każdy chciałby być w finale i, i zdobywać te medale, no ale tam, tam czasem w niektórych konkurencjach te medale rozstrzygały się nie, nie o setne, ale nawet o tysięczne sekundy.
Tak.
Dobrze, to zakończmy ten temat olimpijski, a przejdźmy do aktualnych wydarzeń w regionie, bo wykorzystam obecność pana senatora. Otóż publiczne pieniądze wydawane pod partyjnym szyldem na partyjną kampanię z udziałem przedstawicieli rządu i rządowym przekazem. Media z nazwy tylko publiczne, eksperci, cała opozycja grzmią o nierównych wyborach, prezydent kwituje, że takie są prawa życia. Ale teraz konkret. W bieżącym roku, w ciągu zaledwie czterech miesięcy trwających obu kampanii, Urząd Marszałkowski skumulował taką ilość wydarzeń i na tak wielką kwotę. To ponad siedem milionów złotych na trzysta pięćdziesiąt dziewięć wydarzeń. Powiedział radny Sejmiku Województwa Opolskiego z ramienia Prawa i Sprawiedliwości Wojciech Komarzyński w jednym z wywiadów. On oczywiście nie chciałby jakoś rewanżować się za to, co się dzieje dzisiaj z rozliczaniem PiSu, tylko mówi, że jeśli jedna strona jest rozliczana, to i trzeba rozliczyć drugą stronę. Panie senatorze, co pan na to?
siedem milionów dzielone przez trzysta pięćdziesiąt to jest dwadzieścia tysięcy. W związku z tym mówienie o tym, że to jest jakiś wielki zbytek, zrobienie publicznej imprezy z udziałem władz za dwadzieścia tysięcy, nie uważam za coś, co, co mrozi krew w żyłach. Natomiast wydawanie na imprezy, o których gdzieś tam pan napomknął, to znaczy w czasie kampanii parlamentarnej, rozmaitego rodzaju fundusze państwowe zaprzęgnięte do tego, w takiej ilości, no w tej chwili czekamy na to, co powie Państwowa Komisja Wyborcza, no bo to, to ma być egzemplifikacja tego, czy wspomagano się środkami niedozwolonymi, czy nie. Z tego co wiem, to imprezy na imprezy e, organizowane przez Urząd Marszałkowski nikt jakiegoś specjalnego doniesienia nie złożył.
Mhm.
Ja pracę w mediach rozpocząłem no, z dwadzieścia pięć lat temu. Jednym z pierwszych tematów, jakie sobie przypominam z początków tej mojej działalności w Opolu, to były wydanie foldera reklamującego miasto w okresie kampanii wyborczej przez Leszka Pogana, który wtedy rządził.
Mhm.
No i już wtedy ze strony opozycji były zarzuty, że władza wykorzystuje publiczne pieniądze, żeby w okresie wyborczym robić sobie kampanię. I później przez następne lata, aż do dzisiaj, niewiele się w tym temacie zmieniło, poza tym, że kwoty znacznie rosną.
No i chyba się nie zmieni, bo każda ekipa broni tego.
I wydaje mi się, że można by tutaj w miarę szybko, jak siedzimy w ciągu dziesięciu do piętnastu minut, wymyślić jakieś, wrzucić jakieś pomysły na to, jak, jak to ukrócić, tak? Ale nie sądzę, żebyśmy na Wiejskiej znaleźli dwieście trzydzieści jeden głosów, które by te nasze pomysły poparły.
Ale panowie, jeżeli zmierzamy do symetryzacji, to będę się buntował.
Nie, nie, ja, ja nie, nie,
Naprawdę przecinek nie w tym miejscu, co na...
Chodzi o skalę wydanych pieniędzy, tak?
Tak jest, przecinek nie w tym miejscu o dwa rzędy. Jeżeli chodzi o
ja nie, nie stawiam znaku równa się, tylko chcę powiedzieć, że jakby każda siła polityczna ma, ma, takie, ma takie ciągoty.
że zjawiska podobne, mechanizm podobny. Tak.
Natomiast to, co robiło Prawo i Sprawiedliwość w, ostatnim, w ostatnich latach, to tak jakbyśmy nasze Tatry porównywali z Himalajami.
Mhm. No dobrze, ale samo tłumaczenie, argument. Wicemarszałek Zbigniew Kubalańca w wywiadzie radiowym Radia Opole powiedział: to pytanie, czy samorząd województwa na czas kampanii wyborczej ma przestać finansować stypendia sportowe, kulturalne, nagradzać ochotnicze straże pożarne, przyznawać dotacje dla klubów sportowych, dla organizacji. E, mają tego zaprzestać w czasie kampanii?
Nie, mają to robić, ale pytanie, czy pan wicemarszałek musi się na takich imprezach pokazywać i naświetlać swoją twarz.
Mhm. A y,
Czy te pieniądze podarowane strażakom na zakup tej pompy będą dzia- działać?
No ale to musimy, to musimy zdefiniować chyba jakąś granicę, do kiedy się może pokazywać, a po której nie, nie?
Ta pompa będzie działać, czy nie będzie działać bez obecności pana marszałka? No właśnie, właśnie. I tutaj, tutaj wydaje mi się, to
bierze
Bo to wie pan, to jest słowo, nazywa się to przyzwoitość.
jest w miarę prosto, że
To znaczy, jeżeli...
mamy, mamy kampanię wyborczą, to wprowadźmy zakaz yy, pokazywania się z tymi kartonikami, gdzie są
urlop.
No ale Kubalańca nie kandydował do, ani do Sejmu, ani...
te kwoty, nie?
Znaczy do Sejmu, do, do samorządu kandydował.
Ale generalnie...
Do Sejmu nie kandydował, w związku z tym...
Nie, myślę, że dałoby się jakiś złoty środek znaleźć tutaj, gdzie, gdzie by to ukrócić, tak?
Znaczy, wie pan, pierwszy punkt jest wola w takim czymś.
Nie, no. Nie.
Ja takiej nie zauważam.
Panie senatorze, padają pytania, żeby taka osoba, taka osoba po prostu przeszła na urlop.
No ja, <laughs> ja to przez te dwadzieścia lat też nie znalazłem tej woli.
Wtedy nie będzie korzystała z samochodu służbowego i tak dalej, i tak dalej.
Tak, do, do uregulowania jest wiele, wie, wiele...
Ale zdaje się, że świat jest inaczej ułożony. Nie ma praktyki urlopowania kandydatów chyba w innych krajach. Ja się nie spotkałem z takim mechanizmem.
Tam jest wiele problemów do uregulowania. Co, co jest tak zwana prekampania modna w ostatnich latach, tak? Że ładujemy mnóstwo pieniędzy na banery, zanim rozpocznie się oficjalna kampania wyborcza i nie musimy tego rozliczać później w ramach komitetu, nie?
Tak, tak. No, potencjalni kandydaci mówią o rozliczeniu z wyborcami, prawda, że chcieliby...
Tak, że pokazujemy, że organizujemy dyżury prawne dla wyborców. Nagle w czwartym roku...
Ja powiem tak, to ja jestem szóstą kadencję w parlamencie, natomiast pokusę do rozliczenia się z elektoratem, z tymi, którzy na mnie zagłosowali, miałem wielokrotnie.
E, <laughs>
Nie skorzystałem.
Okej, jeszcze jeden temat, mianowicie zaskakujące oświadczenie posła Prawa i Sprawiedliwości Janusza Kowalskiego. Zapytam panów o to, bo jesteście Opolanami, to jest krajan, też Opolanin. Co sądzicie o tych przeprosinach? Chciałbym, powiedział Janusz Kowalski, żeby w sytuacji, kiedy ponownie odzyskamy zaufanie milionów Polaków i wygramy, żebyśmy byli taką koalicją rządzącą, która będzie również otwarta na dobre głosy przyszłej opozycji, powiedział Janusz Kowalski w opublikowanym nagraniu w internetowego wydania Wprost. Wierzycie w te zapewnienia i oświadczenie?
Tak, oczywiście, zawsze wierzę Januszowi Kowalskiemu we wszystko, co powie, gdzie powie, kiedy powie, zawsze mu wierzę.
To ludzie coś mówią Janusza Maćkowiaka, nie Olgi Lipińskiej. <laughs> Naprawdę.
Na poważnie. Jeśli to jest deklaracja na serio, to zweryfikujemy ją w ciągu następnego roku i, i myślę, że wtedy powiemy, czy Januszowi Kowalskiemu, że tak powiem, on coś zmieni w swoim postępowaniu, czy, czy nie.
Ale drodzy panowie, a
Natomiast
znaczy według mnie, mo, moje poczucie normalności, uczciwości jest takie, że jeżeli ktoś cię okłamał tyle razy, jeżeli ktoś ci na czarne mówił białe, patrzył ci w oczy i po ludzku mówiąc ściemniał na całego, to potem pojawia się kolejna wypowiedź. Jaki jest pierwszy odruch? No nie wierzę.
No, Maciek, Maciek wierzy, daje kredyt zaufania.
No nie wierzę. Znaczy, bo resocjalizacja, no jednostka się nadaje do resocjalizacji, będę pracował na tym.
Panie senatorze, ale Janusz Kowalski był w suwerennej Polsce, teraz przeszedł do Prawa i Sprawiedliwości. Czy ta jego wypowiedź nie sugeruje, że być może za chwilę przejdzie do Platformy Obywatelskiej ponownie? Czy są jakieś rozmowy na ten temat?
To jest, ja powiem o Platformie, to jest silna partia, ale tego mogłam nie wytrzymać. Powiem tak, myśmy się już Kowalskiego najedli. Myśmy ten epizod partyjny przeżyli razem z Kowalskim. E, wstydliwe dla niego niezwykle zdjęcie, gdzie daje kwiaty Tuskowi. Ostatnia koncepcja, jaką wytoczył, to Tusk daje kwiatki jemu.
Mhm.
Znaczy, no geniusz partyjny w odwracaniu kota ogonem. Ja myślę, że przy tym ruchu wyjścia z Solidarnej jest zaszyty strach przed rozliczeniem. Janusz też nie ma czystych rąk. W sensie takim, że prokuratorzy się interesują tym, co, co wyrabiał. Ja już pomijam to, co się w Głubczycach wydarzyło, próba y, zawłaszczenia gruntów y, po Foodfarmie i, i, i kilka rzeczy, gdzie odpowiedzialność zbiorowa całej fabryki, czyli tej suwerennej Solidarnej, już na mnie jakby nie tam jakąś nazwą skończyli, też jest owiana domniemaniem, że się może coś dla prokuratorów robota przytrafić.
Okej.
moim zdaniem Janusz Kowalski jest mistrzem odnajdywania się w mediach wszelkiego rodzaju, nawet, bo on chyba teraz jest na urlopie, będąc na urlopie potrafi za, tak zaistnieć w mediach, że wszyscy o tym nagle rozmawiają, wszyscy to komentują.
Tak, tak, tak.
Panowie, rozpoczęliśmy rozmowę tematem olimpijskim i chciałem, żebyśmy tym tematem zakończyli. Mianowicie Tomasz Fornal Siatkarz został bohaterem meczu ze Stanami Zjednoczonymi. E, czy wiedzą panowie dlaczego? Właściwie cały internet od kilku dni.
Ale mam powiedzieć dlaczego?
E, nie wiem, czy mogę to zacytować, bo nie chciałbym się wpisywać w retorykę tej wypowiedzi.
No czy tu, tu, tu operatorzy będą mieli robotę, żeby to wypunktować potem, no.
No, dawać kanapie rzucił Fornal w trakcie jednej przerw i proszę sobie wyobrazić, że przejrzałem wpisy internautów i wszyscy go chwalą. To był bodziec, który poderwał za yy, drużynę. No więc jeśli takie słowa mają być tym bodźcem do działania, to boję się, że jak zaczniemy naśladować w innych dziedzinach naszego życia, uch, będzie źle.
Jak ja przebiegłem trzydzieści sześć maratonów i różne historie przeżywałem. Kryzysy nieprawdopodobne. Nie zszedłem nigdy z trasy. Nigdy nie miało miejsca coś takiego, że stojący z boku ludzie powiedzieli: Tadziu, jesteś świetny, dawaj. Ja owszem słyszałem w krajach niemieckojęzycznych Opa Schnell, to <laughs> słyszałem. Natomiast nie wierzę w to, że takie słowa powodują odmianę tych gości. Przecież każdy z nich w duchu klnie, każdy z nich w duchu się denerwuje.
Okej.
Jednemu się przytrafiło, że, że puścił taką wiązankę, taki tekst, ale to nie powoduje to, że nagle chłopcy zaczęli grać.
No tak, ale można mieć pretensje do dziennikarzy, którzy to upublicznili, a internau internauci to y, powielają.
I tworzą taką figurę.
Maćku, co ty sądzisz?
Ja, wiesz, ja nie widzę w tym nic złego. No to, to takie przekleństwa są jakby no, normalne w, w, w życiu i to nie tylko sportowców, gdzie są olbrzymie emocje, bo to, to jest olimpiada, to, to był, to był półfinał, tak?
Wpisane po prostu.
E, za chwilę wyskoczy jakaś pierwsza, lepsza, podsłuchana rozmowa polityków i jakim językiem będą rozmawiać.
Oczywiście.
Znaczy,
Jak będą mówić ładnie, kulturalnie, to będzie podpadało,
To znaczy mają
no nie.
że to jakaś, że to jakaś ustawka jest, tak.
świadomość tego, ustawka oczywiście, że tak.
Napisałem, że tu nie chodzi o Wersal, ale wyobraźcie sobie, jeśli będą brali młodzi ludzie teraz przykład z takiego podejścia do sprawy, to pogonią starszą panią na przystanku autobusowym właśnie w ten sposób.
Januszu, młodzi ludzie już tak mówią. Młodzi ludzie już tak mówią i to dorośli młodym ludziom dostarczają takiego słownictwa. Poczytaj sobie portale internetowe i tytuły, które dają. Jak nie masz tam wykropkowanego przekleństwa, to znaczy, że tekst się nie będzie klikał.
To nie dziwmy się, że rzucają mięchem na przystanku, przed szkołą, w autobusie, na dworcu.
Dokładnie uważam, że... że...
Zaczerpnięto od idoli. W końcu to oni wygrali, nie Amerykanie.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Senator Tadeusz Jarmuziewicz, Koalicja piętnastego października i redaktor Maciej Nowak byli gośćmi
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
rozmowy przy oknie. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.